Eluwina. Dzisiaj nagrywamy Brawla. I mam kilka takich misji, więc chyba wiadomo, że trzeba spełnić. I jedną z tych misji jest: jeszcze dwa razy muszę wygrać właśnie na tym. No to grajmy. No na razie rundka przychodzi łatwo, ale później nie wiadomo, co się stanie. Dobrze, że wybieram Rico, a nie kogoś na blisko, bo by był mały kłopot. Nie ma opcji, Edgar. Nie na straży pana Rico. O kurde, bierz go, Nita. Dobra, ja już myślałem, że my tego nie ugramy. Durnego Edgara, ale jednak ugramy. Uciekaj, Nita. Dobra, udało się. Na farcie, ale się udało. Tym razem może sobie zagram Nani. Kurde, no Rosa. Fajnie się gra. No, na Nani się łatwo gra. Tak, serio, serio, serio.
Kurde, zbieraj tu. Zbierajcie raczej. Ich jest dwóch. Czekaj, Jessie! Jestem ich problemem. Dzięki mnie oni wygrywają, bo oni widać nie umieją walczyć jakoś. Tak, co mi wypadło? Penny, no. Ja miałem nadzieję na jakiegoś Franka, czy tam. Miałem nadzieję chociaż na Barleya. Nie, miałem nadzieję chociaż na Daryla, no ale. Bo Darylowi sam się ładuje ult, no. Nie będę narzekał. Bo jeszcze mam 100, no ale mi tak nie starczy. Zagram sobie jeszcze tutaj. No, kruka pokażę na sam odcinek, jak się nie walczy. <clears throat> Bo nie chcę go tak wykorzystywać od razu. Ale polecam Rico. On jest bardzo dobry. Na dystans oczywiście, na blisko. Kompletnie słaby na blisko. No ale Primo. Dedach. Tak się gra z Rico. Rico. Nie. No. Rico się bardzo dobrze gra, jeśli się umie.
Poszło bardzo łatwo. Nie spodziewałem się. Serio żem się nie spodziewał, że to pójdzie tak łatwo. Już nie jestem niedaleko aż to, bo niecałe 700 pucharków i no, chcę na razie prowadzić takie krótkie odcinki, a nie takie 20-30 minutowe, takie no 8-minutowe, więc zagram wam sam koniec krukiem. Ale żebyście wiedzieli, to wam mówię, że kiedyś będę nagrywał tak 30-minutowe odcinki. I nie wiem, czy ktoś widział mój poprzedni filmik, który wyszedł wczoraj. I no i właśnie on. No i w nim powiedziałem, że dzisiaj nagram jeszcze kolejny odcinek, więc to muszę zrobić, bo obietnica to obietnica. Uciekam z miejsca zbrodni. Nie, gdzie on jest? Nic jak rozwalą to przekozacko. Kruk może nie jest najlepszą postacią w grze, ale jest dobry. Nie no, tak blisko. Blisko byłem. No i jak powiedziałem, tak zrobię. To jest już końcówka odcinka, więc do zobaczenia. No, dziś będzie kolejny odcinek.